Karol Smaczny, Marcin Tomkiel, czwarta edycja Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Lalek dla Dorosłych Metamorfozy Lalek. Trwają. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
O, dokładnie.
Dzień dobry.
Słuchajcie, w waszym wykonaniu właściwie dwa projekty, może w ten sposób, bo chciałbym o tych dwóch pracach porozmawiać jednocześnie. Pierwsza rzecz to, jak rozumiem, monodram. Przyznaję, że nie znam tego przedstawienia. Odmieniec.
Podmieniec.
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 I już wpadka. Panowie, co to za historia?
Podmieniec to historia chłopaka, który jest trochę inny niż my. Jego inność polega na tym, że jeździ na wózku inwalidzkim. W związku z tym perspektywa jego bycia i działania jest kompletnie inna niż takich normalnych ludzi. Rzecz jest kompletnie naszego autorstwa. Wyrasta z, jakby z inspiracji życiem, też trochę poprzez zawód, który wykonujemy. Z Marcinem od półtorej roku razem prowadzimy zajęcia teatralne w Stowarzyszeniu Aktywni w Białymstoku i tam pracujemy z dorosłymi, dorosłymi osobami niepełnosprawnymi w stopniu znacznym. To są niepełnosprawności w tym przypadku intelektualne. Nasz bohater jest przede wszystkim niepełnosprawny fizycznie. Niemniej jednak cały ten świat, w którym się poruszamy, był dla nas taką główną inspiracją do podjęcia tego tematu.
Gdzieś jeszcze myślę, że inspiracją do, do samego spektaklu była historia chłopaka na wózku, który starał się dostać do Akademii Teatralnej.
Słuchajcie, wy, a szczególnie Karolu, wiem to o tobie, ale również ty, Marcinie, od dłuższego czasu zajmujecie się pracą z osobami niepełnosprawnymi w różnym stopniu i rozumiem, że to są różnego rodzaju niepełnosprawności. Ty miałeś, Karolu, przecież kiedyś okazję pracowania również z więźniami, z osobami generalnie wykluczonymi.
Mhm.
Powiedzcie mi, nie chcę, żeby to było nie, niegrzeczne oczywiście, ale skąd zainteresowanie akurat takim rodzajem sztuki, takim rodzajem teatru, skąd taka aktywność akurat?
Ja zawsze uważałem, że teatr powinien mieć jakiś taki społecznie głęboki sens. I te wykluczenia, te inności jakby zawsze pozostawały w kręgu, były jakby takim nadrzędnym moim celem artystycznym i były zawsze w kręgu moich zainteresowań. Również w sobie od, odkrywam dużo braków i jakby wiem, że te braki są takim Taką przyczyną też tego, że się w człowieku kotłuje, że się chce rozwijać, że chce uczestniczyć aktywnie w kulturze. Dla mnie aktywne uczestniczenie w kulturze ma sens w momencie, w którym jest aktywne. Stąd takie zainteresowania.
Też myślę, że te światy, te społeczności, w momencie, kiedy do nich dołączymy, to już ciężko się z nich wydostać tak naprawdę. Stajemy się ich integralną częścią i to już nie jest jakby nasza decyzja świadoma, żeby to dalej brnąć, tylko jest to oczywista sprawa.
Czyli ja dobrze rozumiem tutaj, że to jest kwestia też odpowiedzialności za to, co się robi?
To, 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 to na pewno, ale też takiego... Hmm, w tych miejscach myślę, że gdzieś znikają pewne bariery, rzeczy, które są, my tak na ulicy społecznie nie są, zauważa- nie są zauważalne, jakieś yy, bariery, a w tych miejscach jakby to wszystko znika.
Mhm.
Każdy może być sobą i też myślę, że my się tam czujemy dobrze po prostu. Mm. Że to, to jest zupełnie inny, inny kawałek świata.
No chyba z nikim y, y, tak dobrze nie da się porozmawiać o terapeutycznej roli czy funkcji teatru, jak właśnie z wami, którzy w praktyce e, tę terapię prowadzicie od lat, jak rozumiem.
Mhm. Można tak powiedzieć. Jedną z rzeczy, i to też nasza przygoda z Marcinem wspólna się zaczęła, od jego uczestnictwa w moich zajęciach arteterapii dla zagrożonych wykluczeniem społecznym. Zajęć, które stworzyłem w Akademii Teatralnej w Białymstoku, gdzie pracuję. I gdzie Marcin miał też szansę pierwszy raz właśnie pójść do aktywnych. I ja zobaczyłem, że chłopak połknął takiego bakcyla, że to jest jego, ten świat się robi takiego, że no, wspólnie jakoś doprowadziliśmy do tego, żeby Marcin mógł zacząć normalnie ze mną tam pracować zawodowo. No i pozostaliśmy w tym świecie. Ja jeszcze chciałem może dodać, że jakby dzięki obcowaniu z, w takich środowiskach, które są gdzieś tam na granicy marginesu, można obserwować i uczestniczyć w świecie w całej jego rozciągłości. Nie bierzemy sobie tylko wygodnego, bezpiecznego kawałka, w którym jesteśmy, tylko jakby poszerzając tę perspektywę widzimy, że granice są zupełnie gdzie indziej. Ja niedawno miałem wypadek, gips na nodze. Po sześciu dniach spędzonych w szpitalu, to już ci mówiłem przed rozmową, jadąc przez miasto miałem wrażenie, że wracam na stare śmieci. Że jakby ta perspektywa tego cierpienia ludzkiego, bycia w szpitalu, jest tak odmienna od tego, co mamy na co dzień, więc idąc tam w to miejsce robię tak swoją głową, jak, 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 jak kubeczkiem z kostkami, nie? I, i raptem jakby wychodzisz zupełnie odmieniony. Może nie podmieniony, ale właśnie odmieniony.
Już, już sobie zapisałem. Podmieniec.
Tak, ale jakby to nie, <laughs> jakby to nie jest przytyk do ciebie, tylko, tylko jakby to tak się dzieje, że jakby tutaj i odmiana, i podmiana to są takie dwie wartości, które na dobrą sprawę się mieszają.
No i w, w, nawet z rozmowy tej naszej, z waszych wypowiedzi wynika jednoznacznie, że granice to my ustalamy, że one nie
Tak,
Tylko i
są
tak, tak,
wyłącznie.
narzucane.
Tutaj nie ma...
tak. Ja niejednokrotnie pracując z osobami niepełnosprawnymi, z wykluczonymi, z więźniami, Widzę, że już dawno pożegnałem się z czymś takim, że ja idę, żeby cokolwiek dać tym ludziom. Ja idę przede wszystkim tam, żeby cokolwiek wziąć od tych ludzi, żeby się z nimi wymienić. I ta wymiana jest moim zdaniem obopólnie korzystna. Że ja bym nawet powiedział, że ja zyskuję więcej może.
Tak, też, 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 też mam takie odczucie.
Że ja biorę więcej, że dzięki temu właśnie, no już żeby się nie powtarzać, ale to życie w całej rozciągłości, tak?
Że to jest.
Słuchajcie, dru- drugi wasz projekt, e, Tak jak ty, e, taki nosi tytuł, to jest praca e, wideo.
Mhm.
E, można ją obejrzeć na YouTubie. Ona jest dostępna.
Będzie niedługo.
Czy będzie, tak? Będzie niedługo dostępna. W każdym razie e, obejrzałem tę pracę, ona jest podpisana, e, że to jest dokument, e, który konstruujecie, e, a ja bym mu nadał tytuł raczej eseju niż dokumentu, bo tam jest dużo rzeczy, które poza dokument niejako wypływają, prawda? To jest też historia osadzona w środowisku osób niepełnosprawnych. Co chcieliście osiągnąć poprzez tę pracę?
Myślę, że osiągnąć na samym początku nic. Zaczęliśmy po prostu, wzięliśmy kamerę i zaczęliśmy działać. Gdzieś przez to, przez to ten film dość mocno ewoluował od naszych pierwszych zamierzeń. Gdzieś w połowie dopiero, myślę, że po półrocznej pracy powstał scenariusz, który potem kompletnie, z którego kompletnie zrezygnowaliśmy. Że gdzieś yy, nastawiliśmy się na pracę z naszymi podopiecznymi, żeby to był głównie film dla nich. Jednocześnie o nich, ale jednak żeby, żeby oni też byli odbiorcą, żeby, żeby dobrze się czuli, widząc siebie na dużym ekranie. Więc, więc na początku dość szybko zrezygnowaliśmy z takiego typowego dokumentu, bo rzecz dzieje się właśnie w naszym ośrodku pracy, gdzie nie chcieliśmy wchodzić z kamerą, po, po, tak pokazywać prozaicznie jakichś podstawowych czynności, tylko raczej gdzieś zagłębić się w ważniejsze tematy, myślę. Czym jest dla nich miłość.
No właśnie, ta miłość tam przepięknie wypłynęła. Mhm. Ta pierwsza część filmu rzeczywiście taka, powiedziałbym, dokumentacyjna, kiedy przepytujecie swoich podopiecznych, zadajecie im konkretne pytania i prowokujecie do wypowiedzi właśnie na temat związków, jak rozumiem, miłości między, między ludźmi, a potem ta druga część taka bardzo oniryczna, powiedziałbym, mhm. no, pełna obrazów już i, i skojarzeń wychodzących poza tę prostą historię.
No staraliśmy się wejść też trochę w ich głowę tak naprawdę, że gdzieś znaleźć ich świat, gdzie oni się czują swobodnie, że też yy, na przykład, yy, że takie podstawowe właśnie rozmowa przed kamerą nie jest dla każdego. Staraliśmy się znaleźć takie środki wyrazu, żeby każdy mógł w tym filmie yy, mieć swój taki moment.
Ale proszę się nie ruszać i zostać w kadrze. <laughs> Prawda?
Ja bym chciał jeszcze powiedzieć tak, że Ten film jakby jest tak samo dokumentem jak filmem artystycznym dla nas. To nawet widać po dwóch tych jego częściach, które zauważyłeś, ale mm, jakby ta misja, pytałeś też, po co to robimy. Jakby ja mam cel taki nadrzędny swój. Uważam, że jako kraj jeszcze mamy jakąś taką lekcję do odrobienia, jeśli chodzi o właśnie zrozumienie tego, że e, społeczności często marginalizowane, wykluczone, też są częścią naszego społeczeństwa. Że jak weźmiemy sobie do kupy z osoby z niepełnosprawnościami i ich opiekunów, których problem dotyczy tak samo, to raptem się okazuje, że te dane to są, że to jest dwadzieścia do trzydziestu procent społeczeństwa.
Jakoś dotkniętych albo związanych z problemem.
Tak, tak, tak. I tymczasem jakby moją też misją było pokazanie gościa z taką głową i to, co on ma do powiedzenia na przykład o miłości, o drugim człowieku, o związkach, to jak on się wyraża artystycznie. I wiadomo, że jakby te inspiracje czerpię gdzieś z Kanady, z Holandii, z Australii, gdzie sztuka osób niepełnosprawnych jest, jest już tak włączona do społeczeństwa, że w ogóle osoby niepełnosprawne są tak włączone do społeczeństwa, że mogą aktywnie uczestniczyć w, praktycznie w każdym przejawie życia. U nas niestety jeszcze jest tak, że te osoby są pozamykane w ośrodkach i jakiś tam tu się pojawia Marsz Godności, gdzie raz w roku o sobie osoby przypominają, tu się pojawia jakieś inne wydarzenie. Jakby zarówno tym filmem, jak i spektaklem chcemy przybliżyć człowiekowi myśl tego, że to są uczestnicy naszego społeczeństwa, że oni tak samo, <laughs> już to złe słowo, zasługują, ale że oni są członkami naszego społeczeństwa i tak samo mogą tworzyć i możemy na to patrzeć albo nie, ale już mamy taki materiał, na który możemy patrzeć. Jakby to jest, i, i to jest lekcja, której to, to w każdym kraju, w każdym społeczeństwie tak się dzieje. My po prostu jesteśmy częścią tej lekcji.
Karol Smaczny, Marcin Tomkiel, czwarta edycja Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Lalek dla Dorosłych Metamorfozy Lalek. Dziękuję Wam bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.